Ty kurwa wiesz.
Tak, a co mam wiedzieć?
A to, że znowu mnie gryzły te pluskwy.
Kurwa, kiedy przestaniesz pierdolić mi o tych pluskwach?
Nigdy przywlekłaś mi te robactwo skądś, nawet nie wiem skąd. I teraz mnie to ty kurwo gryzie.
Jeśli już to na pewno nie ja.
A skąd to głupia kurwo? To są twoje dzieci te pluskwy.
Odwal się ode mnie, ty pierdolony chuju.
Jak zechce kurwo.
Co to ma znaczyć?
A to, że jesteś głupią pluskwiarą jak wszystkie te z czarnego protestu.
Wiesz co? A pierdol się chuju.
Nie.
Nie. Co to ma znaczyć?
A to, że jesteś głupa kurwa.
Po pierwsze nie głupa, a chyba głupia się. Mówi.
Przestań mnie poprawiać.
Bo co?
A bo to, że jesteś kurwicą. No nie.
Co się stało?
Znowu zostałem pogryziony przez twoje dzieci.
Znowu zaczynasz. Mówiłam ci, to nie moje pluskwy.
Tak to a czyje?
Nie wiem, ty jebani chuju.
I wiesz, taka z ciebie głupia krowa jest.
A wiesz co, pierdol się ty chuju.
Jak zechcę.
Proszę. Ostatni raz mnie poniżyłeś.
To dobrze, kurwy trzeba poniżać.